Rekordowe zwycięstwo w Fogo Futsal Ekstraklasie zanotował w weekend Dreman Opole Komprachcice. Ekipa Toniego Corredery w ramach 22. kolejki rozgrywek pokonała na wyjeździe Sośnicę Gliwice aż 11-1. To jej najlepsza dotychczasowa wygrana zarówno pod względem liczby strzelonych goli w futsalowej elicie, jak również różnicy punktowej w danym spotkaniu. Na listę strzelców wpisało się aż 9 zawodników opolskiej drużyny. Mecz z dubletem zakończył Niko oraz Waldemar Sobota. Natomiast po jednym golu dołożyli Arkadiusz Szybczyński, Felipe Omago, Marek Bugański, Wiktor Skała, Jakub Janczak, Wadym Iwanow oraz Kacper Kaczka. Honorową bramkę dla Gliwiczan zanotował zaś Dawid Kaczmarczyk.
Uważam, że rozegraliśmy dobry mecz, kontrolowaliśmy to spotkanie od początku do końca. Wydaje mi się, że Sośnica miała kilka szans pod koniec pierwszej połowy. Był to najsłabszy okres naszej gry, ale nasza skuteczna gra w obronie pozwoliła nam wyjść z tego bez straty bramki. Druga połowa była także niezła. Było widać po moim zespole, że był głodny gry, chcieli zdobyć jak najwięcej goli. W poprzednich dwóch spotkaniach nie odnieśliśmy korzystnych wyników, dlatego dziś byliśmy bardzo zdeterminowani, by wygrać.
Zdecydowanie dzisiaj się skompromitowaliśmy na tle bardzo dobrego rywala. Tutaj nie ma co ukrywać, ale no my zagraliśmy bardzo słabe zawody. No trudno nam po odejściu Mateusza uzupełnić pozycję bramkarza.
Opolanie zajmują obecnie szóste miejsce w tabeli z dorobkiem 42 punktów. Liderem jest Rekord przed Konstraktem oraz Piastem. Kolejne ligowe starcie Dreman rozegra w środę 28 lutego we własnej hali z Eurobusem Przemyśl. Co ciekawe, zanim to nastąpi, obie drużyny zmierzą się ze sobą już jutro w ramach 1/8 finału futsalowego Pucharu Polski. Początek meczu w Komprachcicach o godzinie 19. Również cenną wygraną, tyle że w Plus Lidze, zanotowali siatkarze PSG Stali Nysa. Wczoraj w ramach 22. kolejki ekipa Daniela Plińskiego pokonała przed własną publicznością 3-1 GKS Katowice. Zdecydowanie najwięcej emocji było w premierowej odsłonie, którą ostatecznie Nysanie wygrali na przewagi 33-31. W drugiej partii górą zaś byli przyjezdni 25-19. W pozostałych setach, czyli w trzecim i czwartym, żółto-niebiescy triumfowali odpowiednio do 22 oraz 13. Nagrodę MVP otrzymał przyjmujący Stali Zoir El Grawi, który zakończył mecz z 18 punktami na swoim koncie.
We played a really good match in some aspects.
Zagraliśmy bardzo dobry mecz. GKS w niektórych aspektach również prezentował się dobrze, zwłaszcza w drugim secie, który wygrał.
I think they also play good in the second set. They win for the service.
Dobrze zagrał zagrywką.
They play really good, but we can take it after that.
My jednak umieliśmy to przetrwać i zdobyć 3 punkty.
We can recover it. We can take the 3 points that is very important today.
Jestem bardzo szczęśliwy. Dużo trenowaliśmy na to przez cały tydzień.
We don't win every day. For us, it's amazing.
Chcemy grać w play-offach z najlepszej pozycji, jaką możemy wypracować.
We training a lot this week for that. And we want to be in playoff and in the best
W ligowej stawce Stal zajmuje miejsce dziewiąte z dorobkiem 32 punktów. Pozycję niżej z trzema oczkami straty są Kędzierzynianie. Liderem jest Jastrzębski Węgiel przed ekipami z Warszawy oraz Zawiercia. W następnej kolejce drużyny z naszego regionu zagrają na wyjeździe. Grupa Azoty Zaksa zmierzy się w najbliższą sobotę w Wieluniu z ekipą z Lwowa, zaś 2 dni później Nysanie wyjadą do Radomia. Natomiast w Orlen Superlidze porażki doznali szczypiorniści Corotop Gwardii Opole. W ramach 21. serii ekipa Bartosza Jureckiego przegrała na wyjeździe z MMTS-em Kwidzyn 25-33. Spotkanie od samego początku było dość emocjonujące. Po kwadransie gospodarze prowadzili 6-4, a na przerwę schodzili z czterobramkową różnicą na swoją korzyść 17-13. Po kolejnym kwadransie MMTS prowadził już nawet 28-17, lecz ostatecznie wygrał różnicą 8 trafień. Najskuteczniejszym zawodnikiem został Fabian Sosna, który zdobył 7 bramek. O jedno trafienie mniej mieli wśród miejscowych Michał Potoczny, czyli zdobywca nagrody MVP, oraz Mateusz Kosmala.
Ogólnie Kwidzyn zagrał bardzo dobry mecz w obronie, jak i bardzo dobra skuteczność w ataku. My niestety nam brakowało tej skuteczności w ataku. Bardzo dobrze też bramka się spisała w Kwidzynie, bardzo kluczowe momenty, gdzie mogliśmy skrócić naszą przewagę, ale bardzo dobrze bramka Kwidzynowi pomogła. No i niestety przestrzelone i błędy w obronie zawiniły o wyniku meczu.
Gwardia zajmuje dziewiąte miejsce z dorobkiem 26 punktów. Liderem jest Orlen Wisła przed Industrią oraz Górnikiem. Następny ligowy mecz Opolanie rozegrają w poniedziałek 26 lutego we własnej hali z Industrią Kielce. A już jutro gwardziści w ramach Orlen Pucharu Polski Mężczyzn powalczą o ćwierćfinał z drużyną z Ostrowa Wielkopolskiego. Początek meczu w Stegu Arenie o godzinie 18.